Dzisiaj już jest ostatni vlog z wakacji, bo właśnie wyjeżdżamy. Tak, dzisiaj wylatujemy, już jesteśmy właśnie na obiedzie. Teraz będę jadła melony, bo to są pyszne melony, naprawdę. Jak u nas rosną na przykład jabłka, to u nich rosną arbuzy i melony. Pyszne. Dobra, już zjadam tego melona. No to dzisiaj będziemy wylatywać. Właśnie jedziemy zaraz na lotnisko, jak zjemy obiad. Ale przed tym jeszcze idziemy kupić jakieś chrupki i gruszki w drogę, w sensie jak będziemy lecieć. Że coś sobie zjemy, a później jedziemy z Katowic, jedziemy do McDonalda i w sumie i będziemy w domu. Dobra, to do zobaczenia w samolocie. <laughs> Przepraszam, na lotnisku. Już wyjeżdżamy, właśnie jedziemy busem. Bye bye hotelu, pa pa. To jest nasz hotel. Teraz przejeżdżamy przez bazarki, ale już jedziemy na lotnisko. Chyba to do zobaczenia, jak będziemy w sensie już na lotnisku przy odprawie, albo zobaczymy jeszcze, jak będziemy czekać na samolot. Popatrzcie, to są samoloty. Jest właśnie bardzo dużo samolotów. O. No bardzo fajnie. Zaraz będziemy lecieć. Właśnie czekamy. Jeszcze tam jest. Właśnie czekamy już na nasz lot. No i zaraz będziemy. Jeszcze kupimy właśnie jeszcze jakąś wodę albo jakieś słodycze, jakieś jedzenie. O, właśnie tamten jest, ten jest nasz. Przepraszam, nie ten bus, ten samolot. To jest nasz. No i właśnie będziemy teraz coś kupić do jedzenia albo do picia, bo nie można wnosić picia na początku, w sensie nie można, jak jest kontrola. No i więc teraz będziemy kupować i w sumie będziemy lecieć. Dobra, to wrócę do Was, jak już będziemy w samolocie lub będziemy wychodzić, lub będziemy jechać busem, ale nie jestem pewna. A to tam jest jeszcze nasz samolot. Dobra, no to pa. Stoimy w kolejce, żeby wejść do busa. Więc zaraz już do Was wrócę. Właśnie mamy fajny bus, tylko tym razem nie jest hotelem Transylwania. Jeśli nie oglądaliście innych vlogów z moich wakacji w Bułgarii, no to zapraszam do oglądania. No to w takim razie do zobaczenia w samolocie już, albo jak będziemy wyjeżdżać, to już zobaczymy. Później, jak już Wam mówiłam, jedziemy do Maka. No i tam biorę Happy Meala jak zwykle. I może wezmę albo dziobaka, albo jak będą inne zabawki, albo Huskiego, więc serdecznie pozdrawiam Donalda.
Dobra, to pa. Właśnie już jesteśmy w samolocie, zaraz będziemy wylatywać, jest bardzo jasno. Więc myślę, że zobaczycie lepiej niż w pierwszą stronę. No dobra, no to do zobaczenia, jak będziemy wylatywać. Patrzcie, jak pięknie. Patrzcie, jesteśmy nad skrzydłem. Lecimy! Jupi! Jesteśmy przekręceni. Przepraszam, że tak krzywo jest kamera, ale bo my jesteśmy, samolot jest przekręcony, bo leci do góry. Dobra, to wrócę do Was, jak już będziemy w Katowicach. Jeszcze popatrzcie. Takie piękne widoki. Dobra. To jest morze tam.